Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, Dominik Waszek. Jak Państwo widzicie, na naszej tablicy znajduje się obraz, który może cokolwiek sugerować, jeśli chodzi o to, czym będziemy się dzisiaj zajmować. Jest to jednak sugestia zupełnie błędna. Na naszej tablicy znajduje się bohater wszelkich chyba możliwych doniesień medialnych z ostatniego czasu, czyli koronawirus. To mówię dla tych z Państwa, którzy mogą tego nie zauważyć bądź nie wiedzą, jak koronawirus wygląda. Wygląda on tak, teraz to już wiemy, jest to w pełni naukowo potwierdzona koncepcja. Jeśli ktoś mówi, że koronawirus wygląda inaczej, no to się myli, bo w końcu ja jestem terapeutą, wiem wszystko najlepiej, więc to Państwu mówię. Tak wygląda koronawirus. I dla tych z Państwa, którzy <clears throat> będą chcieli mi pewnie zarzucić gdzieś w komentarzach, że przypomina to plemnik albo też penis, no to muszę powiedzieć, że tak, rzeczywiście przypomina, dlatego że nie jestem w stanie, jak część z Państwa już wie, nie jestem w stanie narysować niczego, co by nie przypominało tych elementów. Także tak, mamy koronawirus, mamy epidemię, pandemię, mamy też o wiele groźniejszą pandemię i epidemię strachu i najrozmaitszych dziwacznych zachowań. Mamy też trzecią epidemię, jest to epidemia ludzi, fachowców, specjalistów takich jak ja, którzy przekonują Państwa, że im na Was zależy, że Wasze bezpieczeństwo leży im na sercu i że chcą, żebyście się dobrze czuli i tak dalej, i tak dalej. No więc zacznijmy od tej ostatniej rzeczy. Ja też dostałem list z maila właściwie, nie list, bo listy mogą być zakażone, więc dostałem maila od mojego banku, od sieci telefonii komórkowej. Korespondencja tam mówi, że zależy nam na Twoim bezpieczeństwie i zależy nam na tym, żebyś się dobrze czuł. Jest mi oczywiście bardzo miło, jakkolwiek no, wolałbym, żeby na przykład bankowi mojemu zależało bardziej na jego własnym bezpieczeństwie, bo co za tym idzie, będzie to również bezpieczeństwo zagwarantowane dla moich pieniędzy, które tam mam. No ale zawsze bardzo miło jest usłyszeć, że komuś zależy na naszym bezpieczeństwie i dobrym samopoczuciu. Dlatego też w tym filmie muszę Państwu od razu powiedzieć, że mnie nie zależy na Państwa bezpieczeństwie, nie zależy mi również na Państwa dobrym samopoczuciu, wręcz przeciwnie, ponieważ żyję z ludzi, którzy czują się źle. Zależy mi na tym, żebyście Państwo czuli się gorzej i jak najgorzej.
Tak, teraz kiedy to mamy wyjaśnione już, to możemy przejść do tego, co jest właściwą treścią dzisiejszego odcinka, mianowicie nie koronawirus. Ponieważ o koronawirusie już Państwo prawdopodobnie słyszeliście już wszystko, co mogło być. Słyszeliście dużo więcej niż wiadomo, dużo więcej niż wszystko nawet. Dlatego ja w dzisiejszym odcinku postanowiłem pochylić się nad pewną rzeczą, o której pewnie nie słyszeliście. Mianowicie nad sytuacją, w jakiej my, wariaci, jesteśmy w związku z szalejącą pandemią strachu i rozmaitych dziwnych zachowań. Nie jest łatwo być wariatem w czasach zarazy, jak pewnie Państwo już sami zauważyliście. I ta sytuacja jakkolwiek jest trudna dla wszystkich tak zwanych normalnych ludzi, no to dla nas jest tym trudniejsza. Jest tym trudniejsza, dlatego że to, co się dzieje, stawia pod znakiem zapytania pewną bardzo ważną i bardzo istotną psychologicznie dla człowieka cechę czy właściwość, jaką jest integralność osobowości. Każdy człowiek chce i czuje się dobrze, kiedy wie, kim jest, prawda? I teraz dla osób cierpiących na zaburzenia lękowe, czy też wszelkie zaburzenia psychiczne, bo powiedzmy sobie szczerze, dla wariatów jest to bardzo trudny moment, bardzo trudna chwila. Wyjaśnijmy to na przykładzie. Otóż jeśli przez większość swojego życia byłeś na przykład tak zwanym fobikiem społecznym, czyli miałeś fobię społeczną albo lęk społeczny, nie? Czyli byłeś kimś, kto niespecjalnie nie przepada za innymi ludźmi i ma naturalną tendencję do tego, żeby się od nich izolować i zachowywać pewien dystans. Nie? Więc jeżeli przez kilka lat byłeś kimś takim i myślałeś, że to jest problem, nie? Być może brałeś nawet leki, być może chodziłeś do terapeuty, który mówił, że powinieneś się tego pozbyć, nie? Że powinieneś się zachowywać inaczej. I nagle jakby z tygodnia na tydzień okazuje się, że wszyscy inni też to robią. No, to jest trudna sytuacja. Tak? Człowiek myślał, że zwariował, że ma jakieś problemy psychiczne, że jego lęk przed ludźmi, że to, że traktuje innych ludzi jako zagrożenie, jest jakiegoś rodzaju zaburzeniem psychicznym, tak? Że coś jest nie tak we łbie. Nie? I nagle okazuje się, że w ciągu tygodnia, również ze względu na mniej lub bardziej wyimaginowane zagrożenie, wszyscy inni, wszyscy dookoła ciebie, wszyscy normalni ludzie zaczynają zachowywać się dokładnie tak jak ty. Tyle, że tobie kazano się z tego leczyć, albo też kazano ci coś z tym robić, natomiast nagle okazuje się, że to jest w porządku. A? Nagle okazuje się, że utrzymywanie dystansu wobec innych ludzi, że myślenie o innych ludziach, że są twoimi wrogami, że mogą cię skrzywdzić, że mogą stanowić zagrożenie dla ciebie, nagle okazuje się, że to już jest zupełnie okej, nie? Że to już jest zupełnie w porządku.
Masz więc prawo się zagubić nieco w życiu. Podobnie dzieje się z ludźmi, którzy, no taki prosty przykład, tak? No, <laughs> jeżeli miałeś na przykład nerwicę natręctw, to też możesz być zdziwiony, że nagle się okazuje i mówią o tym wszędzie, w telewizjach, internetach i wszędzie, nagle mówią o tym, że jeżeli myjesz 10 razy dziennie ręce bardzo starannie, to już nagle jest okej, że to jest coś, co powinieneś robić, nie? Więc wielu z Państwa może ma pełne prawo, jakby, żeby zadać sobie na głos pytanie, no co jest nie tak do cholery, tak? Jeżeli ktoś przez 10 lat to robił, brał leki na to, chodził do terapeuty na to i teraz nagle okazuje się, że wszyscy inni dookoła, również pod wpływem tego, że nagle dotarło do nich, że istnieją bakterie, nie? Że i teraz wszyscy nagle zaczynają to robić i nikt nie mówi, że są wariatami, nie? Dlaczego o tobie mówili, że jesteś wariatem? Że masz jakieś natręctwa, że nie powinieneś tego robić, tak? Kiedy nagle okazuje się, że istnieją wirusy, istnieją bakterie, pewne drobnoustroje, o których świat chyba wcześniej nie wiedział. No i nagle okazuje się, że częste mycie rąk i dezynfekowanie sobie ubrania, nagle okazuje się, że jest zupełnie okej. Nagle okazuje się, że wszystko jest w porządku. Nie? W związku z czym cała osobowość wariata, którą sobie zbudowałeś, nie? Wszystko, w co wierzyłeś na swój temat, nagle no, chyli się ku gruzom, tak? Chyli się ku upadkowi. Nagle ktoś to zakwestionował. Nie mówię już oczywiście o tak oczywistych przykładach, jak ludzie, którzy mają agorafobię na przykład, czyli boją się wychodzenia z domu. Nie? Może się zdarzyć, że przez kilka lat bałeś się wychodzenia z domu, wiedząc, że na zewnątrz czają się bardzo no, trudne, że tak powiem, zagrożenia. Tak, że coś może ci się stać, jak wyjdziesz na zewnątrz, nie? Teraz przez 10 lat myślisz, powtarzasz sobie tą myśl, coś mi się stanie, jak wyjdę na zewnątrz, coś może się stać i nagle okazuje się, że wszyscy inni też tak myślą. Z tygodnia na tydzień okazuje się, że wszyscy siedzimy w domach i wręcz no, jakby jest zalecane, żebyśmy siedzieli w domu, nie wychodzili za dużo, bo tam się może coś stać. Nie? W związku z czym, no, myślę, że jest jeszcze kilka przynajmniej przykładów rozmaitych zaburzeń psychicznych, które nagle okazało się, że nie są zaburzeniami psychicznymi, bo większość ludzi też zaczęła się w ten sposób zachowywać, nie? Weźmy na przykład katastroficzne myśli. O, weźmy coś takiego, nie? Jeśli mieliście Państwo problem ze snuciem katastroficznych wizji, czyli w sensie na przykład, nie wiem, wyskoczył mi pieprzyk na ręce, a ja sobie myślę, że prawdopodobnie, że to rak i zaczynam myśleć o tym, myśleć o tym coraz bardziej, czyli bierzemy jakieś gówno, które nie ma większego znaczenia, zaczynamy o tym myśleć, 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 to staje się większe, większe, większe i w pewnym momencie no jakby stajemy przed wizją taką, że oczyma wyobraźni widzimy już, nie wiem, naszą trumnę, nasze zapłakane dzieci stojące nad grobem, czy też, nie wiem, no, trudną chemioterapię na przykład i rodzinę, i bliskich, śmierć generalnie, tak? Więc jeżeli jesteś dobry w kreowaniu katastroficznych wizji i myślałeś przez cały ten czas, że coś jest z tobą nie tak, bo kreujesz wizje, które są oparte o nic kompletnie, no to wystarczy, że włączysz telewizor. Nagle okazuje się, że wszyscy to robią. Nagle okazuje się, że rząd to robi, nie tylko polski i nie tylko angielski, ale wszelkie rządy w cywilizacji zachodniej zaczynają robić dokładnie to samo, na co ty brałeś leki przez lata. Nie? Więc jakby, no masz prawo się wkurwić, tak? Święty by się wkurwił. No. Człowiek budował swoją osobowość przez długie, długie lata, powtarzając te same rytuały, karząc się za to, czy też oceniając się negatywnie za to, że jest wariatem, ponieważ robi pewne rzeczy i nagle z tygodnia na tydzień okazuje się, że wszyscy inni zaczynają robić te rzeczy i to już jest zupełnie okej, nie? Więc oczywiście będą dwie grupy ludzi, nie? I ponieważ mój przekaz jest skierowany do wariatów głównie, no to będą dwie grupy ludzi, możecie się Państwo zachować dwojako jakby, nie? Pierwsza grupa jest taka, że możecie poczuć ulgę przynajmniej na chwilę, tak? Nie? Bo okazuje się, że no, że okej, no nigdy nie zwariowaliście, tak? To, co robiliście, cały ten proces, który jechaliście w głowie od lat i o którym mówiono wam, że jest zły i że coś jest z nim nie tak, nagle okazuje się, że wszyscy tak robią, że to jest zupełnie normalne i ci normalni ludzie też mają dokładnie, dokładnie taką samą jazdę, nie? Że otaczają się papierem toaletowym, próbując się odgrodzić od mrocznego żniwiarza, który nadchodzi, żeby ich wziąć, nie? No to jest kompletnie schizofreniczna jazda, nie? Więc jeżeli kiedykolwiek mieliście Państwo podobne, powiedzmy, odczucia, no to jeden ze sposobów zachowania się w tej sytuacji jest taki, żeby po prostu sobie powiedzieć, no okej, nic się nie stało, myliłem się przez ten czas. Nie? Tyle, że to jest łatwiej powiedzieć niż zrobić, no bo człowiek ma prawo do zachowania integralności swojej osobowości, prawda? Nie? No to jest jakby, to jest taka, jest jedno z tych fundamentalnych praw człowieka, tak? Że człowiek ma prawo wiedzieć, kim jest do jasnej cholery. I teraz jeżeli byłeś wariatem przez 10, 15 lat, albo choćby 2 lata, albo choćby 2 miesiące, nie? Byłeś wariatem, byłeś kimś, kto ma naorane we łbie, no to teraz stajesz w takiej sytuacji, nie? Nie wiesz, kim jesteś. Nie wiesz, kim jesteś, nie? No, nie wiesz, nie? No, czy teraz jeżeli jesteś zupełnie normalny, tak jak oni wszyscy, no to wszyscy wiemy, z czym to się łączy. To jest po prostu cholernie nudne, tak? Nagle cała twoja wyjątkowość, cały twój indywidualizm, cała twoja pieczołowicie tkana z poszczególnych jazd osobowość i indywidualność nagle sypie się w gruzy, tak? Nagle jesteś nikim, nagle jesteś normalsem, jesteś takim jak oni, nie? Bo skoro wszyscy robicie to samo i wszyscy robimy to samo i zachowujemy się w ten sam sposób, no to okazuje się, że jesteś zupełnie normalny, a wiemy, że jest to ostatnia rzecz, jakiej każdy szanujący wariat mógłby chcieć lub sobie życzyć, prawda?
Więc to jest jedna strona. Będą ludzie, którzy będą się po prostu poddawać, nie? Którzy po prostu się poddają i stwierdzą, nie jestem już wariatem, ale miejmy nadzieję, będą też ludzie, którzy będą walczyć z tym. No i teraz jest pewien problem, nie? Ponieważ jeżeli twoje szaleństwo jest zupełnie normalne, no to pytanie, co możesz zrobić, żeby nadal podtrzymywać swoje głębokie przekonanie o tym, że jesteś wariatem, nie? Że ci odbiło, że masz korbę. Co możesz zrobić? No i teraz są jakby dwie drogi. No możesz zacząć zachowywać się normalnie, nie? Tylko skąd miałbyś wiedzieć, jak to jest normalnie, skoro masz korbę, tak? Możesz też zacząć zachowywać się inaczej niż oni, nie? Czyli mógłbyś, nie wiem nawet, czy jest sens o tym mówić, bo nie sądzę, żeby to Państwa mogło zainteresować, nie? To nie wydaje mi się, no ale powiedzmy to tak dla porządku obrad. Możesz na przykład uśmiechać się do ludzi, być życzliwym dla ludzi, których spotykasz, tak? Dookoła. Możesz normalnie iść do sklepu, tak? I stać w kolejce. Możesz normalnie, czy kompletnie nienormalnie, nie? Bo oczywiście zostaniesz uznany za świra momentalnie w takim przypadku. Nie wiem, możesz jak chcesz gdzieś iść, nie? No to możesz na przykład pojechać autobusem, tam, nie? Czy też tramwajem, nie? No, możesz zrobić coś takiego, taki odpał, nie? Taki szok, w ogóle wow, nie? Że ktoś wsiadł do tramwaju, na przykład przejechał 3 przystanki i przeżył, wow, nie? Być może, nie wiem, napiszą o tobie w gazetach. Więc możesz robić rzeczy, które kiedyś, jeszcze niedawno, póki jeszcze pamiętamy, co kiedyś było normalne, no to możesz oczywiście zacząć robić te rzeczy. Natomiast tak jak mówię, nie sądzę, żebyście Państwo chcieli iść tą drogą. Nie wydaje mi się, ponieważ to też nie jest jakieś takie szczególnie atrakcyjne, no powiedzmy, nie ma też tego ładunku emocjonalnego, nie? Który miałaby druga opcja, którą za chwilę Państwu przedstawię. Mianowicie, no, trzeba być bardziej wariatem, nie? Żeby na tle wariatów być nadal wariatem, musisz być bardziej wariatem niż oni, tak? W związku z czym tutaj to wymaga kreatywności niestety, drodzy Państwo. Jest kilka takich rzeczy, które możecie zrobić, jeśli zdecydujecie się iść tą drogą. Jest kilka rzeczy, które możecie zrobić. Możecie na przykład jednostronnie, jednogłośnie proklamować Światowy Dzień Przytulania się i zacząć go realizować. To znaczy wyjść na zewnątrz i przytulić, przynajmniej próbować przytulić każdą osobę, którą napotkacie. To, przypuszczam, będzie triggerować pewne reakcje społeczne i będziecie mieli ten komfort, że nadal jesteście wariatami, nie? Jakby Ulży wam, nie? Że nic się tak naprawdę nie zmieniło. Oni poszli troszkę w moją stronę, ale ja poszedłem jeszcze dalej w swoją stronę. Nie? I wtedy to jest jedna rzecz. Możecie też robić takie, nie wiem, eksperymenty socjalne, typu na przykład, nie wiem, wsiąść do autobusu, zacząć kaszleć, zobaczyć, czy ktoś wam ustąpi miejsca na przykład, nie? Jakieś takie rzeczy. Albo jeśli macie Państwo dostęp na przykład do takich uniformów służb sanitarno-epidemiologicznych, takich najlepiej żółtych z szybką takich, nie? Jeżeli na przykład mielibyście dostęp do czegoś takiego albo do konwencjonalnych masek gazowych z pochłaniaczami, no to to już otwiera pewne tutaj możliwości. Moglibyście na przykład wybrać się na spacer do parku i prosić spotkanych ludzi o pomoc na przykład w usunięciu zwłok, które gdzieś tam leżą na chodniku i akurat wszyscy wasi koledzy boją się tego zrobić, nie? Więc to by prawdopodobnie dawało to unikalne poczucie, że cały czas jesteśmy wariatami, że nikt nam tego nie zabrał, tak? Nikt nam nie zabrał, nie podważył integralności naszej osobowości. No. Jeśli mielibyście Państwo ochotę naprawdę zaszaleć, naprawdę dać czadu, no to jest jeszcze taka rzecz do zrobienia. W niektórych sklepach motocyklowych albo rowerowych są takie kominiarki, czy też takie jakby maski, nie? Które się zakłada, które mają twarz kościotrupa, nie? Czyli jakby no, są czarne i białe kościej, nie? Na tym jest narysowane, więc warto zaopatrzyć się w taką maskę. Jeżeli moglibyście skądś skombinować habit na przykład, czy jakieś takie generalnie ciemne z kapturem wdzianko, takie dosyć lejące się. No i ostatnia rzecz to rzecz, która może być trudno dostępna w mieście, ale jeśli jesteście Państwo ze wsi na przykład, to możecie sobie przywieźć, to jest kosa. Nie? Więc zakładamy maskę, zakładamy ten habit, bierzemy kosę i w tej sytuacji właściwie wystarczy sobie już normalnie iść na spacer do parku, przejść się, może śpiewając sobie jakąś wesołą piosenkę na przykład, albo takim tanecznym krokiem lekko sobie przejść z kosą w tej masce. Ewentualnie no już dla hardkorów to możemy na przykład, myślę, że to by wystarczyło, nie? Gdyby ktoś szedł nawet w znacznej odległości od Was i wskazalibyście na niego palcem albo zrobili na przykład coś takiego, nie? Będąc w tym outficie, to myślę, że tak. To by prawdopodobnie spowodowało reakcję społeczną, która zwykle towarzyszy wariatom i prawdopodobnie będziecie Państwo mogli odzyskać utracony spokój, swoją równowagę, swoją osobowość wariatów i będziecie mogli kontynuować tak, jakby nic się nie stało. To by było tyle, przynajmniej na razie. Dla tych z Państwa, którzy mimo wszystko nie są przekonani i mimo wszystko się boją, to jeszcze na koniec tylko takie stwierdzenie, że jeżeli boisz się koronawirusa, to najprawdopodobniej nie masz żadnych problemów psychicznych poważniejszych. No? To jest też ważne, dlatego że jeżeli to ci pochłania, no to musisz wiedzieć, że my wariaci, nas nie interesują zagrożenia, które mogą być prawdziwe, nie? Które są do jakiegośkolwiek stopnia prawdziwe. Nie? Te mamy kompletnie w dupie. Więc jeżeli tego się boisz, jeżeli masz pewne obawy co do tego, czy wirus cię zaatakuje i tak dalej, znaczy, że jesteś zupełnie zdrowym, normalnym, zdrowym psychicznie na ciele i umyśle, na ciele to może nie, no ale na umyśle przynajmniej jeszcze człowiekiem, nie masz się czego obawiać, nie powinieneś brać leków i chodzić do terapeuty, bo wszystko jest z tobą w porządku, tak? Jeżeli natomiast boisz się na przykład tego, że gdzieś tam ukuje cię w boku albo powiedzmy coś cię zaczyna swędzieć, nie? I to zaczyna być problem, w sensie kiedy zagrożenie jest kompletnie nierealne, a dla ciebie jest realne, no to wtedy tak, wtedy najprawdopodobniej masz coś z głową. Dobrze, życzę Państwu zdrowia. W normalnych okolicznościach powiedziałbym, że do zobaczenia za jakiś czas, kiedy będę nagrywał swój kolejny materiał, natomiast w tych okolicznościach oczywiście nie wiem, bo nie wiem, czy mroczny żniwiarz spotka mnie pierwszy, czy też ja się z Państwem spotkam pierwszy, czy też być może mroczny żniwiarz spotka Was i już się nie spotkamy. Jeżeli mielibyśmy się nie spotkać, no to chcę, żebyście wiedzieli, że było mi bardzo miło z Państwem współpracować. Bardzo dziękuję za Wasze ciepłe i nie tylko przyjęcie. Szkoda, że to trwało tak krótko, no ale jeśli usłyszycie ostrzenie kosy bądź takie człapanie po schodach, to no to jakby no trudno, tak? No przed tym się nie ucieknie. Dziękuję Państwu bardzo. Bądźcie względnie zdrowi.